Chciałabyś sobie zrobić takie oko, bo masz jakieś wyjście i myślisz, że nie potrafisz. Pokażę Ci, że to wcale nie jest takie trudne. Pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to taki kulkowy pędzelek i najciemniejszym cieniem popracuję tu w wewnętrznym kąciku oka, e, nakładając cień, nie rozblendowując go, tylko nakładając go z takim naciskiem, e, aby wyciągnąć go tutaj tak maksymalnie do zewnątrz. Tym samym pędzelkiem oraz tym samym cieniem to samo zrobię w wewnętrznym kąciku oka. Tutaj trzeba popracować na tyle precyzyjnie, żeby sobie nie zaznaczyć dolnej części oka. I też pamiętaj o tym, że skończyć ten cień trzeba tak mniej więcej w tym samym miejscu, co i w zewnętrznym kąciku oka. Następnie tym samym pędzlem nakładam taki właśnie Sweet Plum, czyli taką śliweczkę i to samo robię tutaj w wewnętrznej części, zacierając granice. Teraz wezmę sobie taki pędzelek do nakładania cieni i użyję takiego delikatnego różu, aby zatrzeć granice jednego i drugiego cienia. Można tutaj właśnie górę delikatnie połączyć tym takim jasnym różowym w odniesieniu do tych dwóch ciemnych, to on faktycznie wygląda na jasny różowy. Mi najbardziej zależy właśnie na tym, żeby to było wszystko takie um, zatarte, żeby to nie było takie ostre, żeby to nie miało absolutnie żadnych ostrych krawędzi. I teraz palcem na środek nałożę sobie ten cień, który akuratnie chcę, żeby się wybijał na zewnętrznej części oka. I to też jest na zasadzie takiego, zobacz, stemplowania. To nie jest rozcieranie, tylko stemplowanie. Tak to mniej więcej wygląda. I teraz tak, biorę sobie najjaśniejszy pędzelek. Ja go nazywam najjaśniejszy, bo on faktycznie jest u mnie najjaśniejszy. Oczyszczam go sobie jeszcze, e, zobacz, tak tutaj na przegubie dłoni. I wszystko staram się bardzo ładnie rozetrzeć, tak żeby ta granica była bardzo, bardzo taka płynna, żeby to się wszystko rozmywało, żeby to nie było takie absolutnie ostre. Następnie pędzelkiem takim skośnym nakładam sobie ten jaśniutki cień, który Ci pokazywałam, czyli ten tutaj biskuit.
I zaznaczam sobie linię tuż pod brwiami. Tym samym pędzelkiem i tym samym cieniem można też sobie zrobić bardzo fajnie granicę tutaj, jeżeli chodzi o oko. Czyli jeżeli bardzo Ci zależy na tym, żeby to było wszystko takie ładnie uniesione, to możesz sobie właśnie dzięki temu pędzelkowi taki efekt uzyskać. Wodoodporna konturówka do oczu i linia wodna, jeżeli chodzi o dół. Zaznaczam aż do samego wewnętrznego kącika, czyli maluję tak dość mocno. I tym samym kulkowym pędzelkiem cień środkowy, czyli ten Sweet Plum, zaznaczam sobie dolną powiekę. I tutaj Ty decydujesz, czy to ma być dość wyraziste, czy to ma być takie delikatniejsze, bo możesz sobie zrobić bardziej wyraziste, bardziej takie mocne, a możesz sobie zrobić takie spokojne, delikatniejsze i zaznaczasz sobie właśnie dolną granicę. Też to robię tak, żeby to było takie fajne, ym, roztarte, żeby to nie było takie mocno, mocno ostre, choć moje oko jest ostre. To nie jest oko do pracy, uwierzmy, tu się umówmy, to nie jest oko do pracy, tylko to jest po prostu makijaż na jakieś wyjście. No i teraz tak, to co ja lubię, to baza. Ja akurat nie używam bazy z Eveline, już ją Wam pokazywałam, to jest dla mnie po prostu hit. To jest też serum i ono faktycznie sprawia, bo mogę już powiedzieć, że te rzęsy są dużo, dużo mocniejsze. I jeżeli chcę mieć właśnie takie mocne oko, to koniecznie muszę nałożyć sobie bazę. Tutaj nie mam nałożonej bazy, więc specjalnie właśnie chciałam Wam dzisiaj pokazać, jaka jest różnica pracy z bazą i pracy bez bazy, jeżeli chodzi o rzęsy. Więc tutaj sobie nałożę bazę i będą to dwie warstwy, ale tylko na górnych rzęsach. Zobaczcie, ona jest taka biała, bardzo ładnie te rzęsy rozczesuje i to, co mnie bardzo cieszy, ono to serum odżywia rzęsy, a kosztuje, słuchajcie, tak niewiele. Jest naprawdę rewelacyjne. Ok. Daję jej tak dosłownie parę sekund, żeby zdążyła wyschnąć i popracuję teraz tuszem. Tusz też będzie dwuwarstwowo, czyli dwie warstwy, tak samo jak tu i zobaczycie różnicę między tym okiem a tym okiem.
Co daje ta baza? Przede wszystkim też jest taki efekt, że te rzęsy nie sklejają się, one nie będą takie sklejone, one się będą bardzo ładnie, równomiernie jak gdyby wyczesywać też. Jeżeli będę aplikować tusz i Ty będziesz później powtarzać to samo, czyli będziesz aplikować tusz tuż od nasady rzęs, to naprawdę efekt będziesz miała rewelacyjny. No i zobacz, to jest nałożona warstwa tuszu z bazą. Na pewno one są dużo, dużo gęściejsze. Nie wiem, czy gęstsze, gęstsze, gęstsze. Nie wiem, czy to jest tak fajnie widać tutaj w kamerze, ale jak ja tak przyglądam się do lusterka, to tym rzęsom ewidentnie coś brakuje, chociaż wyglądają jak dla mnie super. Natomiast te są ewidentnie bardziej gęstsze, czyli jak gdyby baza tutaj bardzo fajnie popracowała. Jeżeli chodzi o długość, ja różnicy większej nie widzę, ale nam wszystkim zależy na tym, żeby ta ilość tych rzęs była dużo, dużo większa. I teraz zobacz, z tym moim gadaniem mamy pięć minut i zobacz, zrobiłam jedno oko, więc idąc na imprezę możesz sobie w dziesięć minut spokojnie zrobić taki makijaż oka. Daj znać koniecznie w komentarzu, jak Ci się taki makijaż oka podoba, czy on jest dla Ciebie trudny, czy on jest dla Ciebie łatwy. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, to go koniecznie zapisz, dodaj go do ulubionych, a mnie zaobserwuj po więcej.